Szkoła podstawowa w Korzeczniku powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, czyli ma już ponad sto lat. Niestety przez pandemię nie udało nam się obchodzić tej setnej rocznicy. W latach międzywojennych i zaraz po wojnie szkoła mieściła się w wynajmowanych budynkach. Na początek w jednym, potem w dwóch. Szczególnie po wojnie to było trudne, bo tam się skumulowały te roczniki. Było bardzo ciasno, więc rodzice starali się usilnie o budowę nowej szkoły, nowego budynku. Te starania mamy uwiecznione w różnych dokumentach. Rodzice pisali do kuratorium, do Poznania, do ministerstwa, do Warszawy i w różnych innych tutaj bliższych instytucjach szukali poparcia i udało im się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim rozpoczęto budowę tej obecnej szkoły, czyli obecnego budynku szkoły. W pięćdziesiątym czwartym ta szkoła została oddana do użytku. Nie było wtedy w Korzeczniku elektryczności, a więc szkoła przygotowana na, <clears throat> na elektryczność, ale funkcjonowała jeszcze w oparciu o takie no, stare metody oświetlania pomieszczeń. Nie było też wody. W klasach były piece kaflowe i w ten sposób szkoła była ogrzewana. To się zaczęło zmieniać właściwie dopiero w latach dziewięćdziesiątych, kiedy najpierw została podłączona woda, czyli pobudowano wodociąg na terenie Korzecznika. Znaczy, no nie, światło już było wcześniej, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. Ale to jest dwanaście lat po uruchomieniu szkoły dopiero. Później została wykonane centralne ogrzewanie olejowe. W każdym razie największy przełom to był w roku dwa tysiące czwartym, kiedy to została szkoła zamknięta, ta samorządowa szkoła, ale wcześniej już zostało powołane Stowarzyszenie z Edukacją w Przyszłość, które miało na celu ewentualne przejęcie szkoły, jeżeli taka sytuacja zaistnieje, bo o tym się mówiło już dużo wcześniej. I rzeczywiście w tym dwa tysiące czwartym roku stowarzyszenie przejęło szkołę i od tej pory, czyli dwadzieścia lat, szkoła działa jako szkoła niepubliczna, taka społeczna. Wiele lat trwało doprowadzanie szkoły do takiego stanu, jaka jest w tej chwili, bo to wszystko zostało zrobione przez nas praktycznie. Czyli nie mieliśmy remontów tego ogrzewania w dziewięćdziesiątych latach, nie mieliśmy takiego generalnego remontu tej szkoły. To wszystko robiliśmy sami przez lata. Remont trwał od dwa tysiące dziewiątego roku, czyli w tej chwili to jest czternaście lat. On nie, znaczy zakończony jest wewnątrz, a jeszcze jest nieskończony na zewnątrz. W ramach tego remontu wymieniliśmy dach, założyliśmy okna dachowe. Już wcześniej były wymieniane okna, ta stolarka okienna w, tutaj w budynku na dole, na parterze. Zrobiliśmy adaptację strychu, czyli tam na strychu utworzyliśmy kilka pomieszczeń, w których uczą się w tej chwili dzieci. W tej chwili mamy na dole klasy jeden trzy, zerówkę, Przedszkole i na górze klasy cztery osiem. Udało nam się zamontować windę. To, co nam przyświeca w tej chwili, to hasło naszej szkoły, to nowoczesna edukacja w uśmiechniętej szkole. Bo rzeczywiście staramy się podchodzić do edukacji, do dzieci przede wszystkim z uśmiechem i radośnie i tworzyć taką rodzinną atmosferę w szkole. Każdy, kto przychodzi do nas po raz pierwszy, to mówi o tym, że to od razu widać, kiedy się wchodzi do szkoły. A ta nowoczesność objawia się tym, że mamy naprawdę świetnie wyposażoną placówkę. W każdej klasie mamy tablicę interaktywną bądź monitor interaktywny, mamy dwie drukarki trzy D, mamy szkołę zabezpieczoną w komputery, laptopy, różne urządzenia, które służą edukacji. Tworzymy w tej chwili pracownie przedmiotowe, ale mamy też gabinety psychologa, logopedy, salę integracji sensorycznej. Ponieważ w szkole funkcjonuje kilka oddziałów integracyjnych, mamy dzieci z orzeczeniami, którym staramy się stworzyć jak najlepsze warunki do nauki. Mamy mnóstwo zajęć pozalekcyjnych, takich wspierających rozwój tych dzieci. Mamy też zajęcia dla pozostałych uczniów dodatkowe. Fajnymi zajęciami, które cieszą się ogromną popularnością, jest gotowanie po niemiecku i po angielsku, czyli dzieci uczą się języka, przyrządzając różne potrawy z różnych stron świata. Takim naszym sztandarowym konkursem to jest konkurs bezpieczeństwa ruchu drogowego. W większości wygrywamy na etapie gminnym, bierzemy udział w etapie powiatowym, braliśmy też udział kilkakrotnie w etapie wojewódzkim tego konkursu, na wysokich dość miejscach tam kończąc. To, co jest istotne, to w szkole nie ma dzwonków, czyli jakby uczniowie są odpowiedzialni za wracanie po przerwie na, na zajęcia. Raczej nauczyciel, ale uczniowie przede wszystkim pilnują tego, żeby wyjść na przerwę. Przerwy są, tylko dzwonków nie ma. Nie ma też stopni w naszej szkole. Na początku mieliśmy system punktowy, a w tej chwili przechodzimy na ocenianie kształtujące, czyli w ogóle nie będzie ani stopni, ani punktów. W tej chwili robimy to w dwóch klasach, a w kolejnych latach będą w kolejnych klasach. Bo w jeden trzy to już nie ma oceniania od dawna takiego stopniowego. Jest tylko ocenianie opisowe. Wprowadzamy w szkole taki czteroletni projekt myślenia krytycznego, czyli wprowadzać takie rutyny myślenia krytycznego, takim krytycznym podejściem do treści różnych, które się pojawiają w internecie, no to jest obecna rzeczywistość każdego dzieciaka, poddawaniu tego analizie, żeby oni nie, bezkrytycznie nie, nie, nie brali wszystkiego, co, co im się uda znaleźć i przeczytać. Od już od wielu lat mamy właśnie psychologa, logopeda. No a więcej mamy dzieci ze spektrum autyzmu, również niepełnosprawność ruchową, dlatego to przy, przy, przystosowanie szkoły zarówno... Ja myślę, że to, czym się różni szkoła, bo ona na pewno się różni, to budowanie relacji z dzieciakami.
Jakby przechodzenie z motywacji zewnętrznej na motywację wewnętrzną u dzieci, żeby dzieciaki sobie radziły w tym zmieniającym się cały czas świecie.